Po tym jak Kratos stał się nowym bogiem wojny, doznał wizji jego matki, która go wzywała. Dlatego Kratos udał się na Atlantydę w celu sprawdzenia tego wszystkiego. Mimo że Atena próbowała go od tego odwieść, Kratos nie chciał jej słuchać. Kiedy płynął statkiem, został zaatakowany przez Scyllę, która została nasłana przez Posejdona w celu powstrzymania ducha Sparty. Ale ten ją pokonał i dotarł na Atlantydę. Tam odnalazł swoją matkę Kalisto, którą uważał za zmarłą. Początkowo myślał, że to iluzja bogów, jednak okazała się prawdziwa i tam matka potwierdziła mu, że jego brat Deimos wciąż żyje.
A nie mówiła mu o tym, bo jego ojciec zabronił jej to mówić. Kiedy Kratos zapytał się jej, kto jest mym ojcem, to ta wyjawiła mu to do ucha. Ale niestety zamieniła się w potwora. Kratos, nie mając innego wyjścia, musiał zabić swoją matkę. Po zabiciu jej, Kalisto podziękowała swojemu synowi i błagała, aby odnalazł i uratował swojego brata. Kratos zdecydował się to uczynić. Okazało się jednak, że Deimos był więziony w krainie śmierci i że jedynym sposobem na dostanie się tam jest zdobycie czaszki Kery, klucza otwierającego bramę. Ze słów Kalisto wynikało, że czaszka znajdowała się w Sparcie, dlatego duch Sparty wyruszył do swojego starego domu. Jednak w czasie powrotu ponownie zaatakowała go Scylla, która zabrała Kratosa do wulkanu Metana, gdzie spotkał Terę, tytana lawy, który błagał go o uwolnienie. Co Kratos uczynił i w zamian za to otrzymał zgubę Terry, dzięki czemu był w stanie zasilić swoje ostrza płomieniami. Po długiej i niebezpiecznej podróży, która obejmowała zabicie Scylli, która po raz kolejny przeszkadzała mu w próbach ucieczki, Kratos zdołał uciec z wulkanu Metana w momencie, gdy góra wybuchła, topiąc całą Atlantydę i całą świątynię Posejdona. Po dotarciu do Krety, Kratos dotarł do świątyni Ateny i tam przemówił do posągu bogini, gdzie obwiniał ją i bogów za kłamstwa, że jego brat Deimos wciąż żyje. Wtedy Atena odpowiedziała, że Kratos nadal nie do końca wszystko rozumie i prosi go o zaprzestanie swojej misji, ale słysząc to, Kratos wpadł w furię i zniszczył posąg Ateny. Po drodze po raz kolejny Spartiata spotkał tego samego grabarza, który wcześniej pomógł mu uciec z podziemia. Grabarz opowiedział o tym, jak Kratos popełnił błąd zatapiając Atlantydę i że nigdy nie będzie w stanie znaleźć Deimosa. Podobnie jak Atena, prosił również Kratosa, aby zaprzestał swojej misji. Spartiata nie przejmował się jednak słowami grabarza. Po przybyciu do gór Auranii, Kratos zobaczył Erinis, córkę Thanatosa, która została wysłana, aby zabić ducha Sparty. Dlatego torturowała Spartanina, pytając go o miejsce pobytu ducha Sparty. Ten, odpowiadając, że nie ma pojęcia, gdzie on jest, został natychmiast zabity przez nią. Kratos, chcąc pomścić zabitych Spartan, zdecydował się skonfrontować z córką Thanatosa. Podczas walki duch Sparty wyrwał jej skrzydła, a po tym jak przeobraziła się w wielkiego ptaka, ten użył zguby Terry w celu przebicia jej pancerza i zabicia jej. Po pokonaniu Erinis Kratos powrócił do Sparty i tam został przywitany jak bohater.
Jak również doświadczał wizji z przeszłości z dnia, kiedy został porwany jego brat. Kiedy Spartiata dotarł do świątyni Aresa, to tam został zaatakowany przez ducha samego siebie z przeszłości, a kiedy go pokonał, zdobył czaszkę Kery, dzięki której mógł w końcu dostać się do krainy śmierci. Podczas powrotu na Atlantydę Kratos spotkał króla Midasa, którego wrzucił do lawy, czyniąc z niego pomost do portu. A kiedy duch Sparty wyruszył na Atlantydę, okazało się, że wokół miasta utworzył się ogromny wir i szalała burza z piorunami. Po dotarciu do miasta Spartiata został ostrzeżony przez Posejdona, przez jeden z jego rozbitych posągów, że zmusi Kratosa do zapłaty za zniszczenie Atlantydy. Kiedy Kratos szukał bramy śmierci, Atena po raz kolejny pojawiła się, aby poprosić go o zaprzestanie poszukiwań Deimosa, mówiąc mu, że Deimos stanowi zagrożenie dla Olimpu. Słysząc przeprosiny Ateny, Kratos natychmiast przypomniał sobie dzień, w którym Deimos został mu odebrany. Jej głos i sposób mówienia pasowały do przeprosin osoby z przeszłości Spartiaty. I z tego powodu Kratos zdał sobie sprawę, że to Atena była tego dnia, kiedy porwano Deimosa. Rozwścieczony Kratos zapytał się Ateny, dlaczego nie uratowała wtedy Deimosa. Ale ona nie odpowiedziała. Po odnalezieniu bramy Kratos użył czaszki Kery i tam dostał się do krainy śmierci. Po długim przeszukaniu tego miejsca duch Sparty w końcu odnalazł swojego brata przykutego łańcuchami do sufitu. Kiedy Kratos uwolnił Deimosa, to ten nie był zadowolony z przybycia swojego brata, którego obwiniał za to, że nie pomógł mu, kiedy najbardziej tego potrzebował, i za to zaatakował Kratosa. W czasie walki Deimos zrzucił Kratosa i z siebie z budynku i w napadzie furii atakował swojego brata. Kiedy ten chciał dalej go bić, to przybył Thanatos, który porwał Deimosa. Kratos, mimo będąc poobijany, nie chcąc znowu stracić brata, ruszył za nimi nad klif i tam Deimos próbował walczyć z Thanatosem, ale prawie został zrzucony w przepaść. Na szczęście w ostatniej chwili Spartiata wciągnął swojego brata i razem ruszyli pokonać Boga Śmierci. Podczas konfrontacji braci z Bogiem Śmierci Thanatos powiedział, że wyrocznia przypowiedziała, że naznaczony wojownik przyniesie zagładę Olimpowi i że Ares tamtego dnia popełnił błąd, wybierając między braćmi, że to Kratos jest tym naznaczonym wojownikiem, a nie Deimos. Mimo tego Thanatos zdecydował się zabić ich oboje. W czasie walki Thanatos przybierał większą formę w celu zabicia Spartan.
Kiedy Kratos został przez niego schwytany, Deimos ruszył mu na ratunek, wbijając włócznię prosto w oko. Ale Bóg Śmierci natychmiast wziął i zabił Deimosa, budząc w ten sposób furię Kratosa i za pomocą zguby Terry Kratos zabił Thanatosa. Potem Kratos zabrał martwe ciało swojego brata do już pustego grobu przygotowanego przez nikogo innego jak grabarza. Kiedy Kratos chował swojego brata, powiedział, że jest teraz wolny. Po pochowaniu Deimosa, duch Sparty początkowo znowu chciał ze sobą skończyć, ale wtedy zastanawiał się, kim się stał. Na co grabarz odpowiedział, że śmiercią, niszczycielem światów, po czym zniknął w tajemniczych okolicznościach. Kiedy Atena przybyła z bramy Olimpu, żeby pogratulować Kratosowi, zmieniając go w pełni w Boga, ten odmówił, będąc wściekły na boginię. Przed powrotem na Olimp ostrzegł Atenę, że bogowie mu za to zapłacą. Na co ta odpowiedziała: przebacz mi, bracie. Po tych wydarzeniach grabarz przyniósł do grobu obok Deimosa ciało Kalisto, mówiąc, że pozostał już tylko jeden. Wtedy duch Sparty, będąc na Olimpie, siedząc na swoim tronie, będąc ubrany w zbroję, przysiągł, że zemści się na bogach za to, co zrobili jego rodzinie. Kratos, mimo bycia bogiem wojny, nadal dowodził wojskami Spartan, którym nakazał zaatakować Rodos, główne greckie miasto portowe. Atena błagała Kratosa, aby przestał, ponieważ inni bogowie Olimpu zaczęli się na niego wściekać za jego destrukcyjne zachowanie. Nawet ostrzegła go, że nie będzie w stanie go chronić. Ale po raz kolejny Kratos zignorował jej ostrzeżenie, mówiąc jej, że nie potrzebuje jej ochrony. Po tym jak Kratos został wezwany przez jednego ze spartańskich wojowników, ten wstąpił na ziemię, aby pomóc swoim rodakom. Jednak niedługo po przybyciu tajemniczy orzeł zmniejszył go do rozmiarów człowieka, co Spartanin uważał, że jest sprawką Ateny. Mimo tego zachował swoją boską moc i dzięki niej walczył z przeciwnikami. Jednak tajemniczy orzeł dzięki swojej mocy ożywił posąg Rodos, z którym duch Sparty miał większy problem. Jednak z pomocą przybył sam Zeus, który postanowił podarować Kratosowi swój miecz, ostrze Olimpu. Mimo że Kratos był na początku zdziwiony, dlaczego Zeus mu pomaga, ten stwierdził, że to dla dobra całego Olimpu. Duch Sparty zdecydował się przyjąć miecz, ale niestety ostrze wyssało z niego całą boską moc. Mimo tego Spartiaty to nie powstrzymało i zniszczył posąg Rodos od środka. Kiedy Kratos krzyknął w niebo, pytając, czy bogowie potrzebują więcej dowodów, aby zobaczyć, że nie mogą go powstrzymać, nie zauważył, jak ręka gigantycznego posągu spadała w jego stronę i następnie go zmiażdżyła, niszcząc jego zbroję i odrzucając od niego ostrze Olimpu. Śmiertelnie ranny, bez mocy bogów, Kratos, wiedząc, że jego jedyną nadzieją na przetrwanie jest ostrze Olimpu, powoli ruszył w jego stronę. Zanim jednak dotarł do ostrza, pojawił się tajemniczy orzeł, który objawił się jako Zeus. Zeus wtedy przyznał się, że planował to wszystko od samego początku, celowo zmuszając Kratosa do poświęcenia swojej boskiej mocy w ostrzu, aby zmusić go do poddania się i podporządkowania. Również potwierdził, że bał się, że Kratos będzie próbował go zabić, tak jak zrobił to z Aresem. Czując się zdradzony, wściekły Kratos odmówił podporządkowania się, twierdząc, że wybory, które dali bogowie, były tak samo bezużyteczne jak sami bogowie. Następnie Zeus przebił Kratosa ostrzem Olimpu. Po pozostawieniu Kratosa na śmierć, Zeus użył ostrza Olimpu, aby zabić wszystkich obecnych wojowników w Rodos. Przerażony i wściekły Kratos poprzysiągł zemstę Zeusowi za jego zdradę przed śmiercią. Odmawiając śmierci, Kratos zgodził się pomóc Gai, która wyleczyła jego rany i dzięki temu udało mu się ponownie wydostać z podziemia. Powstając z martwych po raz drugi, znalazł się z powrotem w mieście Rodos, gdzie duch Sparty nakazał ostatniemu spartańskiemu wojownikowi wrócić do Sparty i przygotować się do bitwy. Następnie wsiadł na Pegaza przygotowanego przez Gaję i udał się na Olimp, aby szukać zemsty. Jednak w połowie drogi Gaja poinformowała Kratosa, że nie może już wejść na Olimp, ponieważ nie jest już bogiem. Zamiast tego Gaja nakazała Kratosowi odnaleźć siostry losu i użyć ich mocy, aby cofnąć się w czasie do momentu, w którym Zeus go zdradził. W ten sposób Kratos będzie mógł wziąć ostrze Olimpu i użyć go do zabicia Zeusa. Więc Spartiata wyruszył na wyspę Stworzenia, gdzie mieszkały siostry losu. Podczas przechodzenia przez lodowe góry, w których był więziony tytan Tyfon, Pegaz został zmiażdżony ręką Tyfona, nie pozostawiając Kratosowi innego wyboru, jak tylko znaleźć sposób, aby go uwolnić. Zapuścił się w głąb gór i przypadkowo spotkał Prometeusza, którego zabił, za co otrzymał gniew tytanów. Dzięki tej mocy Kratos uwolnił Pegaza spod ręki Tyfona i ruszył dalej.
Po pewnym czasie duchowi Sparty udało się dostać do Wyspy Stworzenia. Tam wyruszył do Pałacu Losów, gdzie musiał użyć rumaków czasu. Podczas eksploracji Wyspy Stworzenia Kratos zapytał Gaję, dlaczego mu pomogła, a Gaja opowiedziała mu o wielkiej wojnie, która sprawiła, że tytani do dziś żywią urazę do Zeusa. Uzbrojony w tę wiedzę Kratos dotarł do rumaków czasu i zdał sobie sprawę, że do kontrolowania koni potrzebny jest specjalny klucz, przechowywany przez Tezeusza. W tym celu poszedł znaleźć klucz i spotkał Tezeusza, który natychmiast roześmiał się głośno, gdy dowiedział się o zamiarze Kratosa zabicia Zeusa. Tezeusz wiedział, że Kratos już nie ma mocy Boga, więc wyzwał go na pojedynek, myśląc, że z łatwością go pokona. Tezeusz wiedział, że Kratos nie ma już mocy Boga, więc wyzwał go na pojedynek, myśląc, że z łatwością go pokona. Ale wkrótce potem moc Kratosa przestraszyła Tezeusza do tego stopnia, że ten go zabił, miażdżąc mu głowę drzwiami strażnika koni. Po śmierci Tezeusza Kratos zabrał mu klucz i użył go do przesuwania rumaków czasu, zbliżając wyspę Stworzenia do Pałacu Losu. Podczas tej podróży Kratos został ostrzeżony przez posąg Lachesis, jednej z sióstr losu, że los Kratosa został ukształtowany i nie można go zmienić. Ale Kratos jej nie słuchał i zniszczył posąg, po czym kontynuował podróż przez bagna, gdzie nieoczekiwanie spotkał się z Arlikiem, królem barbarzyńców. Arlik wtedy przyznał się, że uciekł przed męką Hadesa i wyruszył w długą podróż, zmierzając na Wyspę Stworzenia z dwóch powodów: aby zmienić swój los i jeszcze bardziej zemścić się na Kratosie. W tym celu obaj po raz kolejny zaangażowali się w zaciekłą bitwę, a Arlik przywołał dusze zmarłych. Jednak Kratosowi udało się wyeliminować tych wrogów, przejąć młot barbarzyńcy i użyć go do zmiażdżenia czaszki Arlika, zabijając go po raz kolejny. Kontynuując podróż do Pałacu Losów, musiał zmierzyć się z Cerberem i zdobył od niego złote runo, zaklętą zbroję, której użył do zabicia Euriale, siostrę Meduzy. Podczas podróży Kratos spotkał również Perseusza, swojego przyrodniego brata, uwięzionego w łaźni. Perseusz pragnął spotkać siostrę losu, aby wskrzesić swoją żonę Andromedę, jednak zamiast tego został uwięziony w łaźni. Myśląc, że przybycie Kratosa jest próbą zgotowaną mu przez los, Perseusz wyzwał go na pojedynek, mając nadzieję, że siostry losu będą tego świadkami i dadzą mu szansę na wskrzeszenie żony.
A jeśli nie, to przynajmniej byłby znany jako osoba, której udało się zabić ducha Sparty. Ale niestety Perseusz zginął z rąk Kratosa, wrzucając go na duży hak. Biorąc tarczę Perseusza, Kratos użył jej do otwarcia dostępu do nizin, gdzie zdał sobie sprawę, że aby dotrzeć do Pałacu Losów, musi przekroczyć wielką przepaść. Zanim zdążył przejść, został zaczepiony przez Ikara, starego człowieka, który stracił zmysły. Stało się tak, ponieważ wcześniej Ikar zmarł i trafił do podziemia, gdzie był bezlitośnie torturowany, aż stracił zdrowie psychiczne. Po spędzeniu dziesiątek lat na naprawianiu swoich skrzydeł, w końcu udało mu się uciec z podziemia i próbował dotrzeć do sióstr losu, aby odmienić swoje przeznaczenie. Podczas tego spotkania Ikar próbował powstrzymać Kratosa przed odnalezieniem sióstr losu, mówiąc, że była to próba, którą mu dano. Bredząc o tym, że Kratos nie zdoła przekroczyć wielkiej przepaści, podczas gdy on sam odniesie sukces, używając swoich skrzydeł. Słysząc to, Kratos planował użyć skrzydeł Ikara, aby przekroczyć wielką otchłań, ale Ikar oparł się i obaj wpadli w otchłań. Doprowadziło to do bójki między nimi, gdzie oboje spadli do podziemi. Ale Kratosowi udało się przejąć skrzydła i bezpiecznie wylądować, jednocześnie zabijając Ikara. Tam spotkał tytana Atlasa, którego niegdyś sam uwięził. Początkowo Atlas nie był zadowolony, widząc ducha Sparty, ale kiedy ten potwierdził, że teraz jest wrogiem Zeusa i chce go zabić poprzez cofnięcie się w czasie, Tytan zmienił swoje nastawienie. Dlatego postanowił pomóc mu, opowiadając o wojnie między tytanami a bogami oraz przekazując mu część swoich mocy. Po wydostaniu się z podziemi Kratos dotarł do Pałacu Losów, gdzie zmusił dwóch uczonych do przeczytania zaklęć i poświęcenia się jako warunek spotkania z siostrami losu. Tam również zaatakowała go tajemnicza postać, co jak się okazało, był to ostatni Spartanin. Kiedy Kratos domagał się wyjaśnień, dlaczego żołnierz nie wrócił do Sparty, to ten powiedział mu, że Sparta została zniszczona, a odpowiedzialny za to jest Zeus. Po zabiciu Kratosa Zeus przybył do miasta Spartan i zniszczył je. Dlatego przybył na wyspę w celu uratowania Sparty, ale ten zmarł na dłoniach Kratosa. Śmierć spartańskiego wojownika rozwścieczyła Kratosa do tego stopnia, że wzywał Zeusa i żądał, aby zszedł na dół i stanął z nim twarzą w twarz. Ale w czasie tej rozpaczy nieoczekiwanie pojawił się Kraken i złapał Kratosa. Mimo że Spartanin walczył z uściskiem bestii, nie udało mu się uwolnić, gdy Kraken zaczął go miażdżyć. Wtedy Kratos doświadczył wizji zrujnowanej Sparty, gdzie zobaczył Gaję, która przybrała postać Lisandry, jego zmarłej żony.
Kratos poprosił żonę i błagał ją, aby mu wybaczyła. Gaja zachęcała go do kontynuowania walki, ponieważ jeśli Kratos się podda, Zeus wyśle jego duszę do Hadesu, aby była torturowana przez wieczność. Co więcej, Gaja poinformowała go, że Tytani chcą, aby Kratos poprowadził ich w bitwie przeciwko bogom Olimpu, po czym wzmocniła go jeszcze silniejszym gniewem Tytanów. Z narastającym gniewem Kratosowi udało się uwolnić z uścisku Krakena i zabić go. Korzystając z Feniksa, którego uwolnił z komnaty Feniksa, Kratos w końcu dotarł do głównej świątyni sióstr losu. Tam spotkał jedną z sióstr Lachesis. Lachesis powiedziała mu, że przeznaczenie może być kształtowane tylko przez siostry losu i że Kratosowi nigdy nie było przeznaczone zabicie Zeusa. W rzeczywistości obecność Kratosa była tam również częścią losu stworzonego przez siostry losu. Nie chcąc uwierzyć Lachesis, Kratos odparł, że jego przeznaczenie zostało ukształtowane przez jego własne dzieło, grożąc, że ją zabije, jeśli Lachesis go nie przepuści, co wciągnęło ich w bójkę. Kiedy Kratosowi prawie udało się ją pokonać, Lachesis wezwała swoją siostrę Atropos, która następnie zabrała Kratosa do przeszłości, gdzie walczył z Aresem. Atropos próbowała zniszczyć ostrze bogów, miecz, którego Kratos użył do zabicia Aresa, ale ten wysiłek szybko został udaremniony przez Kratosa i obaj powrócili do teraźniejszości w świątyni Lachesis. Lachesis była zirytowana tą nieudaną próbą i ponownie zaatakowała Kratosa. Tylko że tym razem była wspomagana przez Atropos, za luster w pokoju. Po długiej i zaciętej walce Kratosowi udało się uwięzić Lachesis i Atropos w lustrze i zniszczyć je, dzięki czemu uwięził je na zawsze. Następnie Kratos kontynuował swoją podróż, aby spotkać się z ostatnią siostrą przeznaczenia Kloto, której przebił czaszkę i zabił ją. Po zabiciu sióstr losu Kratos był w stanie użyć lustra przeznaczenia znajdującego się w komnacie Krosna. Dzięki jego mocy duch Sparty cofnął się do chwili, gdy Zeus go zabił. Zeus, będąc początkowo zdziwiony na widok innego Kratosa, założył, że siostry losu mu pomogły. Ale podczas wyciągania ostrza Olimpu, Kratos poinformował, że siostry losu nie żyją. To sprawiło, że Zeus zdał sobie sprawę, że nie docenił Kratosa i natychmiast go zaatakował. Oboje zaangażowali się w bitwę na niebie i wylądowali na szczycie ofiary, gdzie Rea oddawała swoje dzieci Kronosowi, aby ten je zjadł. I tam rozpoczęła się między nimi bitwa. Podczas walki Kratos stwierdził, że nie ma szans go pokonać, dlatego zdecydował się poddać Zeusowi i upuścił ostrze Olimpu, błagając Zeusa, aby go zabił i uwolnił od cierpienia.
Zeus przybrał ludzki rozmiar i podniósł ostrze Olimpu, mówiąc, że, że zakończy życie Spartanina, ale jego męka właśnie się zaczyna. To była jednak zmyłka Kratosa, który zablokował jego atak, a następnie przybił mu ręce do skały. Kiedy Kratos był gotowy zadać ostateczny cios, to pojawiła się Atena, która próbowała powstrzymać go przed zamordowaniem Zeusa. Kiedy Zeus próbował uciec, to Kratos ruszył na niego z szarżą, ale Atena przyjęła na siebie ten cios. Kiedy Zeusowi udało się uciec, Kratos był przerażony tym, co zrobił. Zapytał, dlaczego Atena się poświęciła. Bogini odpowiedziała mu, że zrobiła to dla bezpieczeństwa Olimpu. Co więcej, bogini wyjawiła, że powodem, dla którego Zeus chciał zabić Kratosa, był strach, że to, co się stało z jego ojcem, wydarzy się ponownie. Uranus został zabity przez Kronosa, Kronos został obalony przez Zeusa, a teraz Zeus bał się, że zostanie zabity przez własnego syna, Kratosa. Głównym zamiarem Zeusa było przerwanie cyklu ojcobójcy. Kratos był wstrząśnięty tym nagłym objawieniem i przed wydaniem ostatniego tchnienia Atena błagała Kratosa, aby przestał szukać zemsty, ostrzegając go, że wszyscy bogowie Olimpu zjednoczą się przeciwko niemu i że jeśli Zeus umrze, świat zostanie zniszczony. To wydarzenie sprawiło, że Kratos poddał się swojemu szaleństwu i poprzysiągł sobie, że jeśli cały Olimp stanie przeciwko niemu, to cały Olimp umrze. Po tym wydarzeniu Spartiata ponownie skorzystał z lustra przeznaczenia i przeniósł się w czasie do Wielkiej Wojny. Kratos następnie zabrał ze sobą Tytanów do współczesności, aby zmierzyli się z bogami. Tymczasem Zeus, wciąż ranny po walce z Kratosem, spotkał się z innymi bogami, aby połączyć siły i stawić czoła duchowi Sparty. Jednak nieoczekiwanie góra Olimp zaczęła się trząść, a kiedy bogowie spojrzeli w dół, ujrzeli bardzo straszny widok. Tytani wspinali się na górę wraz z Kratosem na ramionach Gai. Uzbrojony w ostrze Olimpu Spartiata krzyczał do ojca: Zeusie, powrócił twój syn. Przybywam, by zniszczyć Olimp.